Witam, witam. Dzisiej robiymy cebula smażōnŏ w głębokim tłuszczu. Jŏ to nazwoł cebulak, bo niy wiym, jak to sie fachowo nazywŏ. Je kilka szkōł, jak to zrobić. Jedna szkoła mōwi, żeby to moczyć w jajku, potym w mōnce. Jedna szkoła mōwi w maślance, później w mōnce. Jŏ sprōbuja to zrobić w maślance. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Co robimy? Strōna ôd korzynia zostawiōmy, a drugŏ strōna ôdcinōmy tak połowa połowy, że tak powiym. Ô, coś takigo. To nōm je niypotrzebne. Teroz weźmiymy inny nōż i bydymy to nacinać. Niy do samego kōńca, ino w take prōnżki, abo jak to nazwać. Zobaczymy, czy mi sie to uda. Niy wiym, czy za głymboko niy nacinōm. Myślã, że niy. Okej. Teroz nōm sie to powinno fajnie ôtworzyć. Ô, czyli coś takigo sie powinno zrobić. Taki à la kalafior. Dobra, jŏ to poôtwiyrōm. Niy musicie na to patrzeć. A w międzyczasie przygotujymy, co przygotujymy? Pojymniczek mōm, wciepnã to do pojymniczka, zalejã to maślankōm i bydã robiōł ta panierka z tyj mōnki. Dobra, to na razie. Dobra, mōmy poôddzielane, żeby kożdy taki listek bōł ôsobno. Mōmy to w pojymniczku. Bierymy maślanka. No i zalywōmy, żeby to wszyndzie ta maślanka, w kożdy tyn listek, kożdŏ ta szpareczka nōm wleciała.
Okej. Teraz to na chwila zostawiymy, a jŏ sie biera za mōnki. Mōj cebulak bydzie trocha w stylu chińskim. Mōnka ryżowa. Niy wiym, ile dōmy, ze trzi łyżki mōnki ryżowyj. Wystarczy. Do tego dōmy skrobia kukurydziana. Tyż dōmy ze trzi łyżki. Wystarczy. Okej. I do tego wsypiymy łyżeczka proszku do pieczynia. Może niecałe, pōł starczy, bo tego niy je za dużo. Wymieszōmy to. I to w zasadzie według przepisu je wszystko, ale żeby to tak troszka urozmaicić, jŏ myślã, że jŏ do tego dōm troszka, żeby nadać tymu trocha pikantności, dōm trocha pieprzu cayenne abo papryki ôstryj i bydymy to w tym, że tak powiym, kulać. Może niy kulać, ale musimy to w tyj mōnce ôbtoczyć, żeby każdy listek, wszystko było fajnie w tyj mōnce ôpruszōne. Dodoł żech trocha ôstryj tyj papryki. I teraz musimy tego naszego cebuloka, że tak powiym, zanurzyć. Niy wiym, jak to zrobić. Ôbsypiymy go całego. Wszystkie te listki trzeba poôtwiyrać. Żeby mōnka wszyndzie dotarła. Tak sie prezyntuje. Posypany, przyprawiōny. Teraz, no, powiniyn żech to robić w frytkownicy. No niy wiym, czy jŏ tyj frytkownicy cołkij, tego oleju całego niy zagiżdża tōm mōnkōm. Chyba przeleja olej do garnka, a później go przecedza. I wleja z powrotym do frytkownicy. Zobaczymy, co z tego bydzie. Na razie. Olej by bōł. Bierymy naszego cebulaka. Chodź tu.
Wow! I teraz 5-10 minut. Tak mówi przepis. No wiadōmo, ôn musi być, że tak powiym, brązowiutki i chrupiutki. 2 minutki. Zobaczymy. Pięknie. W międzyczasie sie przygotuja sos tradycyjny taki na bazie majonezu, musztardy i keczupu. Jeszcze, jeszcze. Dobra, przyszoł czas, żeby go chyba ôbrōcić, bo tu ta gōra mi sie może cołkowicie niy zrobić. Ô! Jeszcze parę minut. Tak to wygląda, moi drodzy. Zaraz urwiemy jeden listek. Miękućki, chrupiący. Trocha soli. Kule, tak, kieliszeczek czyściochy i listek cebuli. Nic lepszego. Nic lepszego. Tradycyjnie łapa w gōra, subskrybuj. I nara, jŏ ida jeść.